These are the people of Walmart. Through the markdowns and rollbacks and shopping carts. These are the people of Walmart, where we save money, shop smart, only at Walmart.
Parę dni do świąt. Ameryka żyje świętami. Rafał dobry wariat się ulotnił. Tak jest bez wariata. Gorączka zakupów. Więc postanowiliśmy pokazać wam, z czym musieliśmy obcować przez ostatnie dwa miesiące. Z jakim biedactwem. Dlatego pójdziemy do sklepu Walmart, największej sieci, i zobaczymy, czym się handluje. Zwłaszcza przed świętami. Może jakieś świąteczne akcesoria. Tu na Florydzie to wygląda totalnie debilnie. Może znajdziemy jeszcze jakieś przystrojone palmy, ale to potem. Sorry, że tak dziwnie chodzę, ale mam problemy z nogami. Przeszedłem całą Amerykę. Trochę mnie bolą nogi. I jest zimno. Okej. Tu wszyscy są dla siebie mili. Wszyscy się pozdrawiają. I wszyscy mówią mi, że mam fajny kapelusz. Choinka. Chciałeś to.
Co to jest?
Szyna zawinięta. Prościutto.
No ale ja nie wierzę temu prościutto.
Przecież powiem, gdzie jest zrobione. No, prościutto, ale Amerykana. Paranoicznie najdroższe w tym sklepie, znaczy relatywnie najdroższe, są produkty ekologiczne, wiadomo. Owoce i warzywa to najdroższe. O. Z tej okazji przyszliśmy tu jako biedaki. O. Zobacz, ile kosztuje. dziesięć dolców. Słabo?
Drogo.
Czemu coś chciał jeszcze fajnego? Taki szóstaka kosztuje.
No.
Ten ser i tak jest niedobry.
Ty, Bartosz, to zawsze masz rację.
Więc por może być lepszy.
Por może być świetny.
To jakie ładne truskawki.
No, to naturalne. O, patrz. Granat już u, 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 łupnięty.
Ułupali.
A tutaj? Kokos.
Na pewno pachnie przez worek.
No, oczywiście. Patrz, zobaczymy teraz to, co tu jest najbardziej naturalne. <laughs> Czyli... O, tam są ciasteczka. No przecież to jest jakaś paranoja. Ciastko składem ciasto. Albo tu jakie ładne.
Wszystko w naturalnych kolorach, nie?
O, ten. Naturalny róż.
Co bierzesz?
Kraba i łososia, nie?
Pokaż.
Łosoś do kanapek musi być. O. Zobacz, jakie ładne. Aha. To jest naturalne, nie?
Tak.
Tylko ale jeszcze bardziej <laughs> naturalne.
Tak.
Ale zobacz, jakie to są naturalne. Takie zgrywuski.
Pokaż.
Smerfne ciastka.
No, niebieściutkie takie.
No.
Tamte obok to papa Smurfy.
Tak, smerfetki. Tutaj, proszę ciebie, mamy mrożone śniadania, nie?
Co wchodzi w skład?
Ja ci powiem. Wyjmę nawet. Za dwójaka mamy
Jezu, jak zimno.
jajecznicę z serem i szynką.
Najpyszniejsze na świecie musi być. I do mikrofalówki.
Tak. No to fajnie, fajne, no. Chyba nie podjąłbym tego wyzwania. O Jezu, jak zaparowało.
No.
Tutaj mamy omlety i ciasteczka.
Tu są... E...
Kanapeczka z kieł... Sausage jest mylący, bo to jest jakbyś krak, jakbyś, jak hamburger wygląda.
No to jest mielona, ta, par, mielona kiełbacha.
Mielona kiełbacha.
O, a tutaj cioci Dżeminy są.
Ciocia Dżemina, zobacz, śniadanie.
Ciocia Dżemina jest ciemnoskóra i pewnie ma dobre jedzenie.
Jajecznica z kiełbasą.
A tu taki Huckleberry Finn.
No.
Bo to jest Tennessee Pride.
Sama zdrowa żywność.
O, fryta.
O, hash browns.
Tego to nie czaję.
No to jest bardzo dobre, no to.
No nie, dobra, ale dziwną ma konsystencję.
Po drugiej stronie już y, lasagna.
O, to wygląda jak Hortex.
Bo Hortex po angielsku się mówi Birdseye.
Albo... Aha. Czyli to jest oko ptaka?
Bertolli, tutaj mamy risotto, risotto, mój drogi, obiad, tak?
Obiady już bardziej.
To jest kuchnia włoska, napisane jest pasta, prawda? A tu już wchodzisz w tajską kuchnię. Zobacz, jakie fajne są.
Samurai chicken.
O, jedliśmy takiego, bardzo pyszny był, co?
O, zobacz, jakie naturalna kukurydza.
O, jakie fajne. Pizzunia tutaj to jest najgorsza na świecie.
Ma ten taki dzi dziwną pepperoni
Dziwną pepperoni i ser y, technologiczny jakiś.
i strasznie dziwny w smaku sos pomidorowy.
Wszystko jest dziwne na niej.
Czasami ciasto jest dobre, ale to rzadko. O! Przyprawy. Patrz, przyprawa do taco i do burrito. Ty, takie to bym zawiózł do, wziął do Polski.
Ty, ty, do Polski. Tydzień w Lidlu jest meksykański, kupujesz.
O.
Stary, kawa hotelowa jest najgorsza na świecie, nie?
Sądzę, że tą, którą parzą sobie w domu, jest taka sama.
No ale, ale ma też rozpuszczaną gdzieś. Taką normalną. O, tam jest, no. To normalna, no. Już nie mówię o takiej parzonej, prawdziwej, nie?
To tylko tu. W hipsterskiej y, enklawie.
O, nie jeden hipster by chciał, ale kubków nie ma z imieniem, z imieniem to nie ma co tutaj z imieninem.
Z imieninem nie ma.
Chodź dalej. To jest smażony. A ja taki kiedyś robiłem, to jest dobre, to z mikrofali, a to dobre jest, było w Polsce.
Myślę, że Uncle Ben's też jest z Tennessee.
Nie, nie wiem skąd on jest.
Ale...
Ale zobacz, ile jest rodzajów ryżu. No. A karpia gdzieś widziałeś? Bo ja karpia nie widziałem. Tuńczyk, który smakuje prawie jak u nas.
Tuńczyk.
Tuńczyk, ale... Ale tuńczyk. Ale dobry jest.
Ready to eat tuna salad.
Mm.
Ona jest taka ready to eat, że ostatnio spróbowałem bajta i musiałem wyrzucić. Gierajta!
No.
S, co to jest?
No, ślimaki.
Muśle.
Tutaj masz ślimaka, tu masz do nadziania ich. Czy to potem w piekarniku robisz?
Nie mamy piekarnika.
Mamy tylko microwave oven. Patrzę sobie na te pyszności. Kukurydza. Coś, czym stoi ten kraj. Fiesta corn.
Pocahontas, ten gościu, co przypłynął, liczyli na złoto, a okazało się, że złoto Indian to kukurydza.
No i bardzo słusznie.
I miłość była, i Edyta Górniak śpiewała.
Indianom?
No.
Co ty mówisz?
No ona była tą Indianką główną, tą Pocahontas.
Tak, Edyta Górniak była Indianką.
No główną Indianką była, w filmie, śpiewała.
A w filmie to ja nie widziałem. Ja nie lubię filmów dla dzieci oglądać.
A co ty tą Górniak filmu byś nie obejrzał?
No jakby mnie zaprosiła, to bym obejrzał.
A, jakby cię zaprosiła.
Siema Jaca, wpadnij do mnie, obejrzymy sobie Pocahontas. Pozdrawiam serdecznie, Edyta Górniak. O, nie, to nie jest popcorn, to są takie ciasteczka.
Nie. Eee.
Ale nie popcornowe.
O! Do nadziewania, widzisz?
No.
Strzykawkę dają. Narkomani to kupują i sobie wstrzykują potem.
No, nadzienie. A tutaj najlepszy napój na świecie.
G-Power?
Powerade, ja nie wiem. To jest najgorsze w Polsce, a to jest jeszcze straszniejsze.
Ale dobra, już nie przesadzaj, bo na przykład w Polsce ja lubię.
No ty lubisz, a ja nie, więc sobie disuję. O, ale jest soczek pomarańczowy.
No. Se kup ten soczek pomarańczowy. Gratuluję.
A nie, to jest ten niedobry taki.
<laughs>
Napój, napój.
Soczek pomarańczowy, tylko Tropicana się pije. No co tutaj mamy? Małe opakowanie chrupków dla dzieci.
Oni mają ten wielkość, lubią tą wielkość. Ty, a to są w ogóle... Yy, to jest do zalania mlekiem.
Super. No do zalania mlekiem.
Ale tu dużo trzeba mieć mleka, żeby zalać takie opakowanie.
No właśnie.
Naraz.
Właśnie, mój drogi. Tu jest tak, śniadaniówka, śniadaniówka.
Oni to mają jazdę.
Po lewej syropy.
<clears throat> O, znowu jest ciocia, patrz.
No.
Ciocia jakiś lepszy biznes robi w tych Stanach.
O?
To twoja ciocia?
To nie, nie jedna ciocia tutaj robi dobry biznes, słyszałem. To albo ciocia robi biznes, albo... A jak już połączone jest, to ho, ho, ho.
O, jabłkowe jacki.
Oczywiście.
Masz jakiś biznes?
Yy...
Jak ta ciocia?
Mam ten biznes jak ta ciocia, tak.
To piłem, jak byłem chory.
A?
Dobrze klepie.
Ile razy byłeś chory na wyjeździe?
Dwa razy.
Mm.
Dwa razy byłem chory na to, a raz byłem chory na małże.
Mm, no to trzy razy byłeś chory. O, patrz.
No.
Płyn do mycia Whistle. No i to są takie, rozumiesz, takie wariaty, rozumiesz?
Kolba Jacka.
Kol... Kolba Jacka nie jest paczkowana, chłopcze. Ale co ty możesz o tym wiedzieć? Double twist.
Podwójny twist.
Podwójny twist.
Jak to zjesz, to będziesz tańczył.
Mhm. String cheese to jest taki ciągnący się. To wszystko jest, to wszystko jest dla dzieciaków.
Ojej.
To chyba Paulusie trzeba pozdrowić. I Jagę i dziewiętnaście osiemset pięćdziesiąt jeden.
Official profil.
Official pro, tylko official profil. Dobra, wezmę takie.
Ty. Pozdrawiamy jeszcze Kiwi.
Oczywiście. Nie będziemy tego brali, stary, bo to, to jest bezsmakowe wszystko. To nie ma sensu.
Niestety wędliny mają najgorsze.
Nie to co my, wędlinę dobrą.
E, kiełbachę jak się kurna wróci. Kiełbachę z bułą. Mm.
A, jak się myśliwskiej posuszanej weźmie.
I taki kawał gołdy, taki gruby plaster.
A, Prawdziwej takiej.
A tu ser w każdej postaci.
Tam gołdy, nie gołdy, tylżycki.
Albo edamski, że tam się niby z dziewczyną jesz, nie?
Że przez internet z dziewczyną.
<laughs>
To jest edamski. <laughs> Rozumiesz taki?
Edamski, rozumiem. E, że E, edamski, a e-mail.
Rozumiesz? E i damski, nie? Co?
A tu co mamy?
A tu mamy ciasteczka.
Znowu.
Ale to jest masa na ciasteczka, samemu trzeba robić.
To wygląda jak metka.
To wygląda jak dobra paruwa. Więc to wszystko jest masa na ciasteczka. Co ty się będziesz...
O, jajecznica.
Jajecznica, prawda? Liquid eggs. Made from eggs. Co ciekawe.
Co ciekawe.
Ciekawe. To dobre, co?
O, a tutaj e, wrap z jajecznicą.
O.
Najgorsze to jest. Pa, jaki dzbanek. Tropicana. Wziąłem.
Naturalny jogurcik.
Bardzo naturalny.
Co?
Jogurcik.
Waniliowy. Towarem stoją. O, taka koronka, zobacz.
No taką to weź na teraz.
Jak mówię, miej litość, koronka do miłosierdzia.
<laughs>
<laughs> Słuchaj, jedną taką?
No teraz.
No co teraz, ja wozem jestem.
No i co z tego?
O, zobacz. To co wczoraj reklamowałem, a nie, Red Rain.
Ty nie to pokazałeś.
Co? Red Rain.
To nie to reklamowali.
No właśnie nie to.
To to reklamowali.
A, no to oczywiście, że to było.
Red Bull, a nie Red Rain.
No tak, <laughs> pomyliło mi się.
Tylko że tu nie dopisali mobile.
Patrz ile mięsa. Żona.
Me, mięso.
Mięso.
O, a tutaj dietetyczna
Zielona.
zielona.
O.
I tutaj Arizona.
O.
Nasz kolega Rafa, dobry wariat, ciągle to pije i siorbie przy tym. I znowu pozdrawiam kiwi.
Co? Specjalny napój, który robi wow. <laughs> Dział tekstylia bogato zaopatrzony. Firma Wrangler. Mówi się Wrangler. Firma Dickies.
Dick jest.
Dickies.
Dick is, czyli jest. <laughs>
To naprawdę jesteś tak prosty i tak wulgarny. Nie wiem, co ty robisz w telewizji.
No ten się... Ten się odezwał.
O, zobacz, zestaw dla gangsterów. Szeroki wybór bandany. Ale my już mamy swoje.
Mamy bandany.
Najlepsze bandany są firmy
George. I koszulę też.
George. O, chciałem koszulę białą.
Takiego George'a bym walnął, to on by tak był, nie?
A jak? Patrz, że spodnia jest.
O, spodnie George dobre są. Mam jedno. I tanie są. Trzeba będzie kupić, ale to nie dzisiaj, nie? Czapka renomowanej firmy Mickey Mouse.
Dobrze jest ubrudzona.
Lekko ubrudzona, ale cena jest atrakcyjna, dziesięć dolarów.
Ale zobacz, Angry Birds Star Wars już mają czapki.
No.
I Ang tam jest też ten. O Jezu.
No ten.
To jakie fajne.
No jakie wariaty są, co? Po ile u nas te spodnie mają?
Nie wiem, trzeba by sprawdzić na Urbanie.
Tutaj są po dwadzieścia dolarów. To...
No to na pewno tam jest drożej.
Hmm. To może za jedną nogawkę tu jest taka cena.
Nie.
A żeby była... Nie.
<laughs> Za całe spodnie.
Dla całe spodnie. To chyba u nas straszny, strasznie wyzysk.
Taką koszulę sobie muszę kupić.
A? Sekop.
Będę, będę workerem. Kordelem workerem.
O!
O! <laughs> Pozdrawiamy, bro. Nie bądź na nas zły.
Bro, nie bądź na nas zły. A. Ty! Co jest napisane?
You mad, bro? <laughs> Swag. Work hard, play hard, work hard, play hard.
No.
Dobre, że tekst z nowego Wiz Khalify jest zrobiony na Gildanach i sprzedawany w tutejszym Tesco.
Ball so hard.
Dział Get Low.
Get low. Get low.
Jakie ceny?
Tam jest U S Army.
A jakie ceny?
dziewięć dziewięćdziesiąt cztery.
Drogo.
Tak.
Tu jaki?
Też drogo. O, piękna jelenie.
O, jaka śliczna.
dwanaście dziewięćdziesiąt cztery. Drogo. No. Zobacz. O, i zobacz, jaki jest wariant ten. Urosło mu na czole, widzisz? Siurek na czole, no. Położymy go z owcami, żeby już coś z tego było. To może ten?
Włóczka. Włóczka i z włóczki sweterek dla wnuczka.
O, <laughs> zobacz, ty możesz sobie od razu ten pasek ćwiekiem nabyty, rozumiesz, sobie kupujesz na, na metry, nie?
Nabyty pasek ćwiekiem nabity.
O, albo ten jaki wariat jest. Zobacz, jest ten i od razu masz ten, nie? Wiesz, masz ten i tego ten, nie?
Zobacz. Tutaj masz szeroki wybór piosenki świątecznej.
Która leci ciągle wszędzie.
Stary, tu same... To wszystko tutaj jest wszystko kolendy, nie? Czy kolendy? Nowoczesne. Nic nie zastąpi kolendy od tego. Jak się nazywa ten cymbał?
D K A.
Od D K, no. O! O! Justin Bieber świąteczny. Ten telewizor sześćdziesiąt pięć cali kosztuje taram! tysiąc trzysta.
tysiąc trzysta, a jest firmy Toshiba.
tysiąc trzysta dolarów.
A ten na górze siedemdziesiąt cali kosztuje dwa i pół.
No, ale z firmy Sharp.
No.
No, a u nas kosztuje ile taki telewizor?
Z piętnaście tysięcy?
No to myślę, że ten kosztuje tyle co te dwa razy. Nie no, piętnaście nie, ale koło ósemki chyba.
No. No to dobrze powiedziałeś, tyle co dwa razem.
Kurde.
To dwa razy osiem to piętnaście.
Kurde, żeby się mieścił do bagażu, to by się taki wzięła, nie? Tutaj jest dział camping.
To jest też dobre, że oni na ten ke-, kemping tak ochoczo jeżdżą.
No, mają te kampery, to jeżdżą. Zobacz.
O, patrz jaki multi spice.
No.
Fajny.
Egg holder. Czekaj. Nie mieszczą się. A to?
Gotowaczka.
No.
Chyba. A nie.
Papierowy wkład do gotowaczki. O! I tabliczkę sobie kupujesz taki, kurde.
Zamienił stryjek siekierkę na kijek.
No, siekiereczkę taką. Albo zobacz tutaj.
Kawał noża. A to piła jest.
To Bear Grylls.
Piła Bera.
Piła Bera. A to do robienia tych pianek, widzisz?
Tego to nigdy nie czaiłem.
Ja też tego nie czaiłem. To musi być ohydne. No i teraz czym, czemu ty się dziwisz, stary? Jak tutaj za taką piękną, taką piękną maczetkę za osiem, siedem dolarów kupujesz
I możesz zaciachać.
i możesz sobie zaciachać
Współlokatora.
czy coś. No to kurde, to chyba wszystko jasne. I zobacz. Za trzydzieści dwa dołki kupujesz sobie taki pistolecik, ale to już jest na nabój gazowy, na kulki B B gun. Ale za panem możesz sobie kupić już naboje normalne, nie? I kill po prostu.
W niektórych Walmartach jeszcze broń była.
No, to, to jest jakiś malutki Walmart, bo nie ma broni faktycznie.
No to chyba jest uwarunkowane też, yy, stanem, no.
Prawem stanowym. Ale naboje są, żeby nie było. Ale to jest to, co wczoraj było na reklamie.
Five Hour Energy.
Tak. I każdy, kto dostawał to yy, w prezencie był ha, cudowny.
To są odżywcze.
Fatburner. Fatburnerki.
Po drugiej stronie mamy jeszcze dużo narkotyków.
Tam, tamtą stronę przejdziesz.
O, jest farmacji.
To właśnie tam gdzie? Tutaj. Zobacz, stary. To wszystko. To, otwórz. To wszystko są krople do oczu.
I na dół.
No na dole to już nie, to są do, do szkieł kontaktowych.
O.
Dobre, co? No to wiadomo, witaminki dla całej rodzinki. Zanaksiki i inne pewno gdzieś tutaj są u pani. O, cold and flu. Tam jest wszystko na wary tak zwane. A tu syropki dla dzieci. A syropek dla dorosłych wiadomo co. No. To już było w Houston. Kup starter Red Bull Mobile i oglądaj wszystkie nowości z YouTube'a za free, człowieku.